Gdyby zaproponowano Ci objęcie męskiej kadry dzisiaj albo po Euro, to co?
Ja myślę, że jeżeli chodzi o męski świat, to tak naprawdę jeśli chodzi o umiejętności, czy stricte, bym powiedziała, już to te techniczne, czy samo przygotowanie jest okej. Natomiast jeśli chodzi o poznanie środowiska i jego potrzeb, to na pewno myślę, że trzeba bardzo dobrze znać to środowisko i mieć zdecydowanie więcej informacji, jeżeli chodzi o te aspekty relacyjności. Ja muszę się przyznać, nigdy nie miałam możliwości takiej profesjonalnej pracy. Nieprofesjonalnej tak, bo zdarzało się, że prowadziłam zajęcia drużynom chłopięcym, natomiast nigdy nie pracowałam z profesjonalną męską drużyną, więc i to na takim poziomie, a ja zawsze lubię czuć się przygotowana, więc dzisiaj na pewno bym powiedziała nie, bo uważam, że trzeba być naprawdę świetnie przygotowanym zawsze, żeby wykonywać swoją pracę dobrze. Ja przynajmniej tak mam.
Ale wiesz, że były takie komentarze też przed ostatnim wyborem selekcjonera. Nina Patalon na selekcjonerkę. Widziałaś? Spotkałaś się z tym?
Ja w ogóle nie czytam komentarzy, ja nawet nie mam social mediów i dobrze mi z tym. Oczywiście mam świadomość, że dzisiaj byłoby to nierealne, żeby nie widzieć pewnych rzeczy. Natomiast myślę, że to też jest na takiej zasadzie trochę porównawczej i nigdy bym nie brała tego na poważnie, co ludzie piszą i mówią.
No to teraz z takiej szerszej perspektywy myślisz, że to w ogóle byłoby w tej chwili w Polsce możliwe, żeby ktoś Ci zaproponował objęcie męskiej kadry?
Myślę, że nie. Myślę nawet, że nie kadry. Tutaj chodzi nawet o kluby, bo wiadomo, że reprezentacja to jest najwyższy poziom pewnego rodzaju nobilitacji i uprzywilejowania trenera, tak to trzeba interpretować. A sama praca w klubie myślę, że byłaby trudna, ponieważ mentalnie myślę, że trzeba być bardzo gotowym, żeby zaakceptować społecznie kobietę w takiej roli. My na pewno, jeśli chodzi o nasz kraj, zaakceptowaliśmy piłkarki, zaakceptowaliśmy trenerki i powoli ta ścieżka rozwoju trenerek kreuje się naprawdę bardzo mocno i to widać. Liczba trenerek w Polsce zwiększyła się z 65 w 2013 do już prawie 1000 w 2025, więc to też pokazuje skalę rozwoju. Natomiast myślę, że pierwszym takim punktem zwrotnym też w Polsce to raczej byłoby to, czy te kobiety znajdą miejsce w ogóle w piłce kobiecej najpierw, bo jednak mamy mało kobiet pracujących w roli trenerek na tym najwyższym poziomie, a uważam, że Mamy możliwości, więc też bym zaczęła od tego, żeby pokazać odważnie, że te kobiety są, że możemy na nie stawiać. Pewnie następnym krokiem byłoby to, że praca z mężczyznami, z kobietami nie stanowi już różnicy. Bardzo lubię takie hasło, które pojawia się w fińskiej akurat federacji, że tak naprawdę nie trenujemy płci, tylko ludzi. Myślę, że to w sumie powinno dotyczyć wszystkich. Natomiast to jest trudne do wprowadzenia i zaakceptowania.
Powiedziałaś, że zaakceptowaliśmy, przyjęliśmy piłkarki. I nie wiem, czy jestem taka pewna.
Znaczy myślę, że jeżeli chodzi o świadomość, że piłkarki grają, że kobiety grają, że to jest taki sam sport jak każdy inny, to jestem przekonana, że tak, że my to zaakceptowaliśmy. Oczywiście zawsze znajdzie się jakiś przypadek, który może hejtować i mówić, że to jest niefajne i tak dalej, ale ja bym po prostu się na tym nie skupiała, bardziej skupiałam się na pozytywach zawsze w życiu i widać, że ta liczba ludzi naprawdę jest coraz większa. W naszym kraju to też chociażby pokazuje liczbę osób, które oglądają w ogóle piłkę kobiecą, bo z tego co wiem, a znam statystyki, naszą ligę ogląda średnio 60-70 tysięcy odbiorców. To jest naprawdę dobry wynik. Jeżeli chodzi o mecz z Niemkami, co prawda bardzo ważny mecz na otwarcie, to było prawie 2 miliony ludzi, które oglądały w Polsce ten mecz. Nasze baraże to było ponad 600 tysięcy w piku, więc to pokazuje, że coraz więcej ludzi jednak ogląda. Ten rekord ponad 10 tysięcy na ostatnim meczu Ligi Narodów pokazuje, że jednak do tej świadomości gra kobiet się wkradła i coraz częściej jest akceptowalna, bo myślę, że też już nie mamy problemu z tym, że dziewczynki w szkole grają w piłkę, czy drużyny szkolne dzięki Tymbarkowi, który już mamy 20 kilka lat, po prostu regularnie też w każdym turnieju corocznej edycji uczestniczą. Więc to staje się bardzo naturalne, bo właściwie każdy WF-ista co roku w swojej szkole zgłasza drużynę dziewczynek i chłopców, więc to też pokazuje, że to, jeżeli to staje się właśnie na tym etapie szkolnym czymś normalnym, no to mam nadzieję, że to później step by step będzie już funkcjonowało i procentowało także na kolejnych szczeblach tej całej, bym powiedziała, ścieżki szukania talentów, rozwoju talentów, czy stworzenia chociażby możliwości takiej, żeby ten talent mógł gdzieś się pojawić.
Zaczęłyśmy od tej męskiej kadry. I teraz pytanie, czy taki awans społeczny, że kobieta, w tym wypadku ty, przejmuje bycie trenerką w jakimś klubie albo w kadrze, jest ważny, czy ważniejsze jest budowanie tego prestiżu kobiecego futbolu jako, nie wiem, odrębnej dyscypliny?
Myślę, że obie z tych rzeczy są ważne, żeby właśnie pokazywać rolę trenerek czy kobiet w sporcie. Myślę, że wszystko to, co będzie miało pozytywny wpływ i przeniesie się na kolejne działania, czyli jeżeli kobieta będzie prowadziła męski zespół z sukcesami i otworzy to głowy ludziom, którzy zatrudniają kobiety, to jakby jej sukces pociągnie za sobą kolejne kobiety i może je włączyć do tego społeczeństwa, tak bym to nazwała, tej sieci, która się tworzy. Z drugiej strony silne liderki pracujące w piłce kobiecej też są potrzebne, bo one jakby są wzorem dla kolejnych piłkarek, pokoleń, dla w ogóle środowiska. No, pokazują, że kobiety też mogą być liderkami i ten sport rozwijać, a właściwie na nich można budować to środowisko, na ich pomysłach, na trochę ich odpowiedzialności, mogę to powiedzieć na ich barkach. Natomiast każda droga, która jest pozytywna, która ma dobre intencje i która ma jakość, myślę, że jest dzisiaj potrzebna. My nie mówimy już tylko o takim sukcesie stricte sportowym, ale mówimy o tym, żeby po prostu traktować kobiety poważnie, bo tak naprawdę cały czas my dzisiaj w sporcie rozmawiamy o sporcie, ale myślę, że to też jest ważne, jeśli chodzi o życie nawet codzienne, bo jednak wszędzie mamy kobiety, więc to już nie ma znaczenia.
Nawet trochę więcej tych kobiet jest niż mężczyzn.
Tak, więc tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy chcesz być kierowcą ciężarówki, czy chcesz pracować w jakimś, bym powiedziała, prestiżowym banku, czy chcesz być trenerem piłki nożnej. Po prostu to w życiu chyba jest tak, że jeżeli chcesz coś robić i masz potencjał, to myślę, że trzeba stwarzać warunki do tego, żeby ludzie po prostu to robili. A jeśli, tak jak powtarzam, chcą robić rzeczy dobre, że mają dobre intencje i chcą robić coś więcej, bo ja zawsze uważam, że mimo wszystko, że żyjąc w społeczeństwie, powinniśmy pamiętać o tym, że nie robimy czegoś tylko dla siebie. Myślę, że najlepsi ludzie na świecie to są chyba ci, którzy nawet myśląc o pewnych wynalazkach, nie do końca zawsze myślą tylko, że to będzie mój sukces, ale chcą zrobić coś, co posłuży też innym ludziom, więc myślę, że to jest ważne i to już nie ma chyba znaczenia, czy piłka męska, czy kobieca, ma po prostu wzbogacać środowisko.
Koleżanka Patrycja mi powiedziała wcześniej, że ty masz w sobie taki luz, mimo tej całej presji, która na was ciąży. I ja muszę ci powiedzieć, że chyba coś w tym jest, bo ja się czuję bardzo spokojnie przy tobie. To znaczy, że drużyna chyba też z tego czerpie.
No na pewno to nie jest tak, że Jestem zupełnie spokojna, bo pewnie kto ogląda mecz, to widział, ile było emocji we mnie. No na pewno jeżeli więcej mamy posiadania piłki, to tego luzu i spokoju też jest więcej. Wczoraj trochę, podobnie jak mój zespół, broniłam się przed <laughs> niemieckim naporem. Natomiast wiadomo, że to też jest kwestia pewnej pracy. No, jeżeli ktoś by mnie spotkał 10 lat temu, to też by powiedział coś innego. Pewnie jest tak, że też przez doświadczenia, przez to, że stajemy się coraz bardziej może ludzcy, może też znamy już pewne sytuacje i staramy się trochę dostrzegać możliwe, że też tych ludzi, którzy są po drugiej stronie. No dzisiaj też musimy pamiętać, że ja jestem trenerem i mam 23 różne osobowości, z którymi współpracuję. Mam 23 naprawdę ciekawe osoby i bardzo silne kobiety, więc wiadomo, że czasami każdy też walczy o swoje, każdy chce mieć swoje zdanie, co ja odbieram bardzo pozytywnie, bo też w sumie trochę o to walczyłam, żeby dziewczyny były silnymi postaciami, bo wiem, że jak skończą też grę, to fajnie by było, jakby zostały w sporcie, jakby dalej się rozwijały, a każdy taki silny dzisiaj charakter też jest potrzebny, bo wiadomo, no, musimy się wspierać nawzajem, zawsze to powtarzam swoim zawodniczkom, ale każdy ma prawo do własnego zdania i do własnych decyzji, więc tutaj też okej, jest demokracja, więc nie zawsze wygrywa, powiedzmy, każde zdanie i to jest fajnie, że możesz się wypowiedzieć, natomiast też życie tak wygląda, że nie zawsze dostajesz to, co chcesz, ale myślę, że zazwyczaj dostajesz to, co jest dla ciebie dobre i mimo wszystko też staramy się tak funkcjonować, żeby siebie szanować nawzajem. No ale oczywiście też to nie jest tak, że jest idealnie, bo dzisiaj rozmawiamy, to okej, ja jestem już ileś godzin po meczu, więc jest dobrze, ale myślę, że też te emocje się pojawiają, to jest sport, to jest życie. Ale ja zawsze chciałam podkreślić tylko, że my musimy też mieć świadomość, że my nie jesteśmy jacyś wszyscy i tylko bywamy jacyś. Bywa czasem ktoś nerwowy, bywa czasem ktoś spokojny, no ale summa summarum, no myślę, że spokój jest ważny. Nas tu też czeka bardzo trudne zadanie, więc myślę, że jedyne, co może nam pomóc i nas wzmacniać za każdym razem, to jest jednak spokój.
Tu nie chodzi tylko o wyniki sportowe, ale coś, co będzie i trochę szło za nimi, a może bardziej za waszą postawą.
Myślę, że przede wszystkim my też rozmawialiśmy przed tym turniejem, że dzisiaj bardzo trudno określać cele sportowe, bo musimy pamiętać, że my debiutujemy, że też jesteśmy troszeczkę w innym miejscu, jeśli chodzi o rozwój naszej dyscypliny. Oczywiście zawsze wychodząc na boisko walczysz o to, żeby strzelić jedną bramkę więcej niż przeciwnik, bo to jest normalne, to jest sport. Jeżeli miałbyś inne podejście, no to Chyba ktoś czegoś nie rozumie, ale tak naprawdę musimy wiedzieć, że dla nas ten turniej jest też pierwszym takim oknem na to, żeby na świat, ale też żeby pokazać tym wszystkim małym dziewczynkom, które w Polsce są, że piłka nożna może być ich pasją, że to już nie jest tylko tak, że nieliczne dziewczynki będą grały. To nie jest już tylko tak, że tylko niektórzy rodzice zgodzą się na to, żeby córka grała. To już nie jest tylko tak, że pojedyncze szkoły startują w turniejach, tylko miejmy nadzieję, że dzisiaj wszyscy w Polsce też będą postrzegali piłkę nożną jak sport, który jest dokładnie taki sam jak inne sporty zespołowe. I ja na początku byłam koordynatorem do spraw szkolenia tylko w Polskim Związku Piłki Nożnej. Też moim zadaniem było wpływanie właśnie troszeczkę na te aspekty związane z popularnością piłki. No dzisiaj wiadomo, że też zawsze byłam trenerem i jestem już właściwie bardzo blisko tylko i wyłącznie tych spraw szkoleniowych, ale nie wyobrażam sobie, że jedno z drugim na siebie nie oddziałuje. To jest tak samo jak mamy sport amatorski i profesjonalny. Zawsze powtarzam, że to jest rower, który ma dwa koła. Jedno napędza drugie, więc nie może sport profesjonalny funkcjonować bez amatorskiego, a pewnego rodzaju inspiracja ze sportu profesjonalnego jest konieczna, żeby ten amatorski cały czas się kręcił, więc tutaj ja widzę wiele takich wspólnych ogniw, dlatego dla nas ten udział w tym turnieju ma dlatego też większe znaczenie, bo to może być taki game changer dla piłki kobiecej i dlatego nasza postawa jest kluczowa i o tym rozmawialiśmy, bo dziewczyny też są pionierkami. To jest historyczna generacja, która awansowała po raz pierwszy na jakikolwiek turniej finałowy. I to są zawodniczki, które dzisiaj też grają w różnych klubach zagranicznych, więc one są takim role model dla pozostałych ludzi w Polsce pod każdym względem. I tutaj myślę, że zarówno piłkarki, jak i trochę moja osoba, no mamy pewnego rodzaju przywilej nawet, mogę tak to powiedzieć, żeby prezentować, reprezentować nie tylko piłkę samą w sobie, ale pokazywać, że to jest też kierunek i styl życia pewny, który można dzielić z innymi. I myślę, że jesteśmy w stanie dzięki temu naszej postawie zachęcić po prostu innych, żeby włączyli się w różnych rolach. Piłkarek, trenerek, sędzi, ludzi, którzy będą chcieli inwestować w sport kobiecy, w piłkę nożną dokładnie.
Fanów, kibiców i tak dalej, więc po prostu to jest ten moment, kiedy możemy złamać ostatnie bariery i pokazać, że tak, to jest ten sport. Będziemy kochać piłkę nożną od dzisiaj i mam nadzieję, że tak będzie.
Przypomniałaś mi o tym, co mi powiedział jeden kibic wczoraj. Mówię, czemu pan tu przyjechał, czemu pan kibicuje dziewczynom? On powiedział, bo one przecierają szlaki dla mojej córki.
<laughs> Tak, dokładnie.
Ładne, nie?
Właśnie to jest coś takiego i wczoraj też dostałam bardzo dużo zdjęć, widziałam też te dziewczynki, widziałam mnóstwo trenerek. To pokazuje też te zdjęcia z koszulkami piłkarek na plecach, z nazwiskami. To właśnie to jest też to piękno, które właśnie pokazuje, że przykładowo moja generacja inspirowała się tylko i wyłącznie na Mistrzostwach Świata w 98 i mogłam wymienić wszystkich piłkarzy, a migawki powiedzmy z 99 w telewizji były dla mnie szokiem, bo dzięki temu mogłam udowodnić, że jednak dziewczyny grają w piłkę i powiedzieć rodzicom, no zobaczcie, grają, bo w Teleexpressie zobaczyłam, patrzcie, w USA jakiś mecz jest finałowy, Amerykanki <laughs> wygrały, no też są mistrzostwa. I po prostu to zupełnie coś innego, tak? 99 rok i w sumie teraz wróciłam pamięcią do tego momentu. Dzisiaj jest 2025 i moja drużyna gra też na wspaniałym turnieju, więc myślę, że ta droga, którą ja sama przeszłam, była zupełnie inna, ale dzisiaj też ci ludzie nowi, te nowe, przyszłe pokolenia też potrzebują takich właśnie wspaniałych kobiet, na których będą mogły się wzorować. I nie tylko dziewczynki, bo uwierzcie mi, że chłopcy, którzy przyjeżdżają na mecze, którzy oglądają, jak gra reprezentacja, którzy zbierają karty też piłkarek dzisiaj, to ja też byłam w szoku, bo widziałam, ilu było chłopców, to też pokazuje, że my możemy przenikać te światy i to jedno drugiemu nie przeszkadza. Musimy przestać to porównywać, a zaakceptować, że zarówno jedno, jak i drugie dziecko może grać w piłkę. I zawsze podaję na koniec takie porównanie, że bardzo łatwo zrozumieć rodzicom, którzy mają syna i córkę i jedno i drugie chce grać w piłkę, dlaczego powinno to tak wyglądać, bo zarówno jedno, jak i drugie dziecko należy do nich w jakiś sposób. Oni się starają o to, żeby to dziecko się rozwijało, więc nie chcą jednemu i drugiemu zabierać szansy na rozwój. I świat powinien podobnie o tym myśleć, więc myślę, że skoro też rodzice tak funkcjonować będą, to dosłownie na tych stadionach będzie widać mnóstwo kibiców, a my mamy przetrzeć te szlaki dla dziewczynek, które będą grały i dla chłopców, którzy też będą podziwiały dziewczyny, że to będzie dla nich normalne, bo one też po prostu grają w piłkę i tyle.
Który zespół właśnie ma najbiedniejszą ligę, jeśli chodzi o finanse z tych wszystkich, które przyjechały na Euro? Nie zaskoczę cię oczywiście, kiedy powiem, że Ekstraliga Polska jest najbiedniejsza.
Może tak być, bo tutaj też musimy pamiętać, że jeśli w ogóle zwrócimy uwagę na naszą Ekstraligę, to są rozgrywki, które dopiero w 2019 roku dostały w ogóle pewnego rodzaju nazwę profesjonalną, zostały wprowadzone. Oczywiście były wcześniej rozgrywki w Polsce prowadzone, ale w 2019 roku nastąpiła taka pierwsza reforma w ogóle rozgrywek, czyli to jest dopiero 6 lat temu. Był jeszcze ten okres pandemii, gdzie była pewna przerwa i dzisiaj dopiero mamy czwarty pełny sezon rozgrywkowy i tak naprawdę mamy 12 zespołów, które są w pewien sposób profesjonalne, ale powiedzmy, że tak naprawdę mają status półprofesjonalny, więc to jest jeszcze na pewno mamy świadomość, jak dużo jest do zrobienia, jak długa droga przed nami. Myślę, że jedno jest ważne, że my nie możemy przestać inwestować. Wiadomo, że tych pieniędzy zawsze będzie brakowało. Ten czas, o którym mówimy, on też jest istotny. Bo nie możemy też mówić, że polska Ekstraliga jest tak mocna albo tak popularna jak Bundesliga chociażby, czy Liga Francuska, czy Liga Angielska.
Lata, to są lata.
I myślę, że też nigdy nie będzie, bo jeżeli spojrzymy na to, jak wyglądają proporcje w piłce kobiecej, to one zaczynają wyglądać dokładnie tak samo. Women's Super League w Anglii będzie pewnie jedną z najsilniejszych na świecie, o ile już nie zaczyna, jeśli chodzi o aspekt dofinansowania. Natomiast ja myślę, że my musimy też zachować pewnego rodzaju naturalność i potrzeby nasze, bo raczej i tak będziemy krajem, z którego najlepsze piłkarki będą pewnie szukały rozwiązań na zewnątrz, w innych krajach. Natomiast myślę, że nasze uzdolnione młode piłkarki, nasze doświadczone piłkarki, które często wracają, też zawodniczki, które czasami studiują, wybierają tą taką dwutorową karierę, to myślę, że też muszą mieć coraz lepsze oczywiście warunki, więc tutaj trwa już na pewno ta dyskusja, jak to wzmocnić, jak drugą strategię przygotować, żeby w tym momencie jeszcze mocniej zainwestować w rozgrywki klubowe, bo ja chciałabym powiedzieć, że wszystko, co się dzisiaj dzieje w Polsce, jeśli chodzi o piłkę nożną, to dzieje się po raz pierwszy. Bo musimy powiedzieć, że jeśli chodzi o reprezentację kobiecą, jeśli chodzi o Elite Player Pathway, czyli nasze młodzieżowe drużyny, jeśli chodzi o strategię w ogóle rozwoju piłki kobiecej, to też to jest pierwsza w ogóle strategia w historii. Więc o ile mamy 40 lat piłkę kobiecą w Polsce, to w 2022 roku dopiero, czyli 3 lata temu, powstała pierwsza strategia rozwoju tego sportu w naszym kraju. My musimy dzisiaj wszyscy mieć świadomość, że jeżeli chcemy, żeby piłka kobieca wyglądała po prostu lepiej, musimy wszyscy ciężko pracować.
A słuchają cię tam w tym PZPN-ie?
<laughs> <laughs> Na pewno jestem trenerem dzisiaj bardziej. Jestem także koordynatorem do spraw szkolenia, więc ja jestem dzisiaj osobą, która bardzo mocno wpływa na to, jak funkcjonują młodzieżowe reprezentacje i na to, jak gra pierwsza reprezentacja. I z drugiej strony też na pewno moja praca ta na rzecz młodzieżowych reprezentacji, ona jest związana przede wszystkim z współpracą z trenerami młodzieżowych drużyn. Natomiast no, na pewno w momencie, kiedy jestem trenerem pierwszej reprezentacji, to zdecydowanie więcej czasu spędzam tam. No i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o inwestycje w naszą drużynę i standardy naszej pracy, to dzisiaj mamy zapewnione właściwie wszystko to, co chcieliśmy. Tutaj nie mogę powiedzieć, bo staliśmy się naprawdę bardzo profesjonalnym zespołem. I dzisiaj tak naprawdę reprezentacja kobiet i reprezentacja mężczyzn, jeżeli chodzi o standardy, jeżeli chodzi o te aspekty organizacyjne, ma te same warunki, więc to są rzeczy, które zostały wprowadzone i ja przede wszystkim mam nadzieję, że to się już nigdy nie zmieni.